Dzień dobry, witam najserdeczniej w kolejnym odcinku mojego cyklu Moje Partnerki w Polsce. Dziś jest ze mną pani Aneta Habas, właścicielka biura księgowego, ekonomistka z wykształcenia, właścicielka sklepu jeździeckiego i góralka, pani Aneto?
Tak, zgadza się po części. Pochodzę. Jedno z rodziców było góralem, drugie nie, więc mogę nazwać siebie góralką.
Okej, a kto z rodziców był, znaczy w sensie jest z gór?
Mama jest góralką, tata pochodził ze Śląska.
Mhm. Ze Śląska, a skąd dokładnie?
To znaczy, może źle się wyraziłam, ja się urodziłam na Śląsku w Bytomiu, ale tata pochodzi pod Lublina.
Okej, okej. Pytam o Śląsk, dlatego że ja jestem Ślązakiem też, powiedzmy z naturalizowanym, bo też się nie urodziłem na Śląsku i też pod Lublinem się urodziłem.
W drugą stronę.
To bardzo ciekawe w sumie. Trzeba o tym kiedyś porozmawiać. Ale dziś rozmawiamy o tym, jak ekonomistka znalazła się w grupie Soward, w grupie Brainy. Co spowodowało, że nasze ścieżki się skrzyżowały, Pani Aneto? Jak do tego doszło? Bo to mnie najbardziej interesuje.
No ja myślę, że ten proces trwa już od dłuższego czasu, ponieważ no, mój zawód, no powiedzmy sobie, nie jest tak twórczy, jak ja bym tego oczekiwała. Owszem, jestem zadowolona, ale zawsze szukałam jakiegoś rozwoju wewnętrznego siebie.
Mhm.
Zaczęłam ten proces już kilka lat temu, a w momencie, kiedy urodziłam pierwsze dziecko, jakoś wzmocniło się to uczucie, więc zaczęłam szukać jeszcze więcej sposobności do rozwoju osobistego i już z myślą o rozwoju moich dzieci, ponieważ teraz już mam dwójkę dzieci.
Mhm. Mhm.
Sama zaczęłam szukać takich zajęć dla nich, ponieważ wiem, jak to jest ważne dla rozwoju osobistego i wiemy, jakie teraz mamy czasy, wszystko jest pochłonięte życiem wirtualnym, więc szukam sposobności, aby tym dzieciom moim dać możliwość po prostu innego poczucia własnej osobowości, innego postrzegania świata i chciałabym też to umożliwić innym dzieciom, ponieważ wiem to też od znajomych, jakie w tej chwili są problemy i wiem, że ludzie tego potrzebują.
Tak. Mhm.
Potraktowałam to troszeczkę też tak za swoją misję teraz, spełnienie siebie i zrobienie czegoś dla innych, przede wszystkim poczynając od moich dzieci, ale jest to wizja, moja wizja przyszłości, jest to wizja podobna, wręcz tożsama z grupą Soward.
Nie ukrywam, że analizowałam rynek, szukając takich zajęć i wizja świata, wizja szkolenia dzieci najbardziej odpowiada mi grupie Soward.
To, co zaproponowaliśmy, no to jestem bardzo, bardzo dumny, bo tak, są wśród nas w większości oczywiście kobiety z różnych też sfer życia, bo są nauczycielki oczywiście, są pedagogzki, są osoby z biznesu niepokrewnego edukacji. Jest Pani jako ekonomistka, która chce zmieniać świat dzieci na lepsze, no to nie mogłem sobie wymarzyć lepszej partnerki. Jest Pani właścicielką 3 naszych licencji, prawda? Bo Brainy Abacus, Brainy Sensor Enhancement, czyli trening mózgu, no i Soward Skills, w którym to szkoleniu dzisiaj Pani uczestniczy.
Tak.
A która, to będzie trudne pytanie, Pani Aneto, ale która tak jest Pani najbliższa sercu?
Mhm. Na pewno Skillsy i Brainy SE. Brainy SE to było pierwsze, co mnie zachwyciło, chociaż nie ukrywam, że to jest tak najtrudniejsze dla mnie było na starcie. Więc zaczęłam od Abakusa i Skillsów. Brainy SE mam zamiar wprowadzić za kilka miesięcy, ale najbliższe sercu było Brainy SE i Skills.
Brainy Sensor Enhancement, czyli nasz trening mózgu, wzmocnienia zmysłów, praktyka mindfulness, taka zabawowa medytacja dla dzieci i wszystkie korzyści, które dla rozwoju dziecka właśnie tego typu zajęcia niosą.
Dokładnie. Dokładnie.
Wie Pani, że ja od tego też zacząłem swoją przygodę, od Brainy Sensor Enhancement. <clears throat> Jeszcze 5 lat temu mieliśmy dokładnie 20 dzieci na tym kursie, kiedy pomyślałem, że warto, znaczy nie warto właściwie, że trzeba, że właściwie wszystkie dzieci w Polsce zasługują na to, żeby dostać taką wartość. Pandemia nas troszeczkę przyblokowała siłą rzeczy, to lockdowny, ale ta misja w sercu cały czas jest i jestem naprawdę dumny, że coraz ciekawsze osoby, tak jak Pani, dołączają do tego projektu, bo im nas więcej, tym lepiej dla dzieci. Pani Aneto, a czego Pani życzyć na tej naszej wspólnej nowej drodze?
Czego mi życzyć? Chciałabym, aby przychodziły do mnie wszystkie dzieci, żeby miały możliwość spróbować. Życzyć rodziców, którzy uczą się świadomości, którzy nie odkładają tego, którzy Chcą coś zrobić dla swoich dzieci, dla nich stricte, nie mówię wokół i takich materialnych rzeczy, tylko dla ich rozwoju, bo to na pewno ich wzmocni i to jest dla mnie taka wartość w tym momencie chyba najważniejsza.
Mhm.
W tej chwili, jak moje dzieci uczestniczą w innych zajęciach, to one są dla mnie może nie bezwartościowe, ale mniejszej wartości niż to, co w tej chwili rozpoczynam.
Mhm. No właśnie, bardzo się cieszę, bo ja mam dokładnie, jak ja bym chciał prosić o życzenia od Pani, to bym dokładnie chciał usłyszeć takie życzenia, żebyśmy jak najwięcej, no bo to rodzice podejmują te decyzje, prawda?
Dokładnie.
Żebyśmy tę świadomość rodziców budowali jak najgłębiej i jak najszybciej, bo każdy dzień, w którym dzieci nie mogą uczestniczyć w tych zajęciach, no sprawia, że są uboższe w pewnym sensie, prawda?
Dokładnie.
Edukacja serca jest nie mniej ważna niż edukacja umysłu, ja tak zawsze mówię i to nie są moje słowa, ale bardzo w nie wierzę. Życzę Pani wobec tego, żeby Podhale było Pani, żeby wszystkie góralki, górale uczestniczyli w naszych zajęciach, a żebyśmy wspólnie mogli tę misję po prostu roztoczyć na cały kraj, no bo no, co tu dużo mówić, no, polskie dzieci na to zasługują tak naprawdę. Mhm.
Oczywiście, zgadzam się z tym, bardzo się cieszę, że Grupa Soward w Polsce to wprowadziła i mam nadzieję, że rozszerzy się to jeszcze bardziej, bo wszystkie dzieci na to zasługują.
Jak będziemy wspólnie w to mocno wierzyć i będziemy mocno, mocno, głęboko mieć w sercu to przekonanie, to tak się stanie.
I tego życzę i sobie, i Panu.
Dziękuję serdecznie Pani Aneto. Bardzo dziękuję za spotkanie, za rozmowę. Jestem dumny, że jest Pani moją partnerką. Cieszę się, że możemy razem zmieniać życie dzieci na lepsze. Aneta Habas, Nowy Targ, ekonomistka, ale w sercu edukatorka i osoba, która chce pomagać dzieciom, pomagać rodzinom. Dziękuję Pani Aneto.
Dziękuję również.